Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 30 lipiec 2012. Dzisiaj kilka słów na temat osądzanie czy spokój ducha. Każdy marzy o spokoju ducha, prawda? O, żyć w takim stanie błogim, przyjemnym, żyć po prostu w szczęściu, być zadowolonym, realizować się, iść mocno do przodu, prawda? Któż nie marzy o spokoju ducha, prawda? To jest tak bardzo ważne, tak bardzo ważny stan. Ale generalnie, no tak się jakoś dzieje, że naprzeciw tego spokoju ducha, czy może największym zakłóceniem spokoju ducha jest jakiś nawyk, maniera, przyzwyczajenie osądzania. Do osądzania, prawda? Do jakiegoś takiego ciągłego osądzania innych, prawda? Hasła typu, prawda, jak on wygląda, w co on się ubrał dzisiaj, prawda? Czy kurczę, jaka ona gruba, jak ona wygląda w tej sukience, prawda? Czy w tej bluzce, prawda? Czy, prawda, dlaczego, jak to się stało, że mogli sobie kupić taki samochód, prawda? I tak dalej, i tak dalej. No, cała masa przykładów akurat mi może do głowy w tej pięknej zieloności <laughs> nie przychodzą akurat takie trafione, no ale to osądzanie jest nagminne, jest nagminne i ono jest tak naprawdę czymś, co absolutnie zakłóca spokój ducha. Zakłóca spokój ducha, dlatego że próbujemy decydować o tym, co inni powinni robić, ale ze sobą, ze swoim czasem, ze swoimi pieniędzmi, ze swoimi marzeniami. My próbujemy, prawda, to o tym decydować, a tak naprawdę to tylko wzbudza niepokój naszego ducha. Przeżywamy jakby nie swoje życie zupełnie, zupełnie bez sensu, prawda? Tak naprawdę spokój ducha bierze się tak naprawdę autentycznie ze zmiany postawy, a nie zmiany okoliczności. Okoliczności nie mają wpływu na to, nie powinny mieć wpływu na to przede wszystkim, prawda? Ale trzeba w jakiś sposób wypracować sobie tą reakcję na to, żeby pozwolić ludziom być takimi, jakimi chcą być. Żyć tak, jak chcą żyć. Pozwolić po prostu ludziom być sobą. Być sobą. To jest podstawa. No to jest coś, co wydaje mi się najważniejsze. Coś, bez czego nie ma możliwości, żeby być szczęśliwym, żeby ludzie wokół nas byli szczęśliwi. Dopiero wtedy można coś tworzyć, budować, jeżeli pozwolimy innym ludziom być naprawdę sobą. Jeżeli nie będziemy chcieli ich osądzać, oceniać, decydować, co oni powinni, w jaki sposób według nas oni powinni postępować, co powinni robić.
Wierzę, że to jest największa przeszkoda w spokoju ducha. Właśnie osądzanie. Osądzanie jest tym czymś, czego przede wszystkim człowiek potrzebuje się wyzbyć. Potrzebuje zminimalizować, najlepiej odrzucić zupełnie, choć w ludzkiej naturze nie jest to takie proste wcale. Myślę, że to tyle w tym bardzo ważnym temacie. Osądzanie czy spokój ducha. <laughs> Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej.